Musiał zaraz iść.
Zacznij, no!
A więc dzień dobry z tej strony. Zjebałeś.
Ty miałeś powiedzieć... <laughs> Ty miałeś powiedzieć, jestem góry. Dobra, Zgredzio 10, witajcie! W kolejnym odcinku z Starbounda. W tym oto oczywiście nowym filmie.
Ty, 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 ty.
To zdanie nie miało właśnie sensu, ale ja gram na nowym update'cie, który już mogliście widzieć w dwóch ostatnich odcinkach na naszym kanale. O, jestem oświecony.
Okej.
No i zaczynam tak.
I teraz musimy Zgredziowi pomóc.
Ja nie wiem, co tu się robi, nic nie wiem, coś nowego.
Prawo idziesz literką D.
Mówcie mi.
<laughs> W prawo i...
Dy? Dy, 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 dy.
No co?
O, okej, jestem i co teraz?
Klikasz E na to coś.
Okej, kliknąłem.
No i teraz idź za instrukcjami.
Show me my robot. Issue command. Okej, jest. Enable manipulator.
O, brawo, udało ci się włączyć światło.
Jest. Muszę go naprawić. Ej, nie mogę go naprawić.
No bo musisz coś zrobić.
Misję. Okej, jest. Mam manipulator. Gdzie ja go mam? Na ry? Na ry.
Na ry, tak, na ry, to teraz masz.
Ej, weźmy sobie... To ja biorę te bronie, co ty na to?
Nie, no zostaw mu, bo Zgredzio jest Nowakidem i ogólnie zaczyna z broniami
Tak?
Zobaczcie.
dwiema.
O!
Będziesz nas bronił, o tak.
Quest completed.
Dokładnie.
Co ja mam za bronię? Takie.
Pistolet. Tylko teraz działa energia w ogóle inaczej, więc jak zużyjesz całą energię, to nie możesz przez chwilę jej używać.
No.
Dopiero jak się naładuje do pełna.
Co kurde?
To jakbyś
Tak, dopiero jak się naładuje do pełna.
A no, faktycznie.
takie coś, ale jakbyś wymieniał magazynek.
Faktycznie. No to spoko.
Tak samo jest z łukiem i z techami. Techów można teraz używać kilku naraz.
Dobra.
Ale rób misję Zgredzio.
To zanim jeszcze do końca zaczniemy, to chciałbym was serdecznie zaprosić do Twitcha mojego kumpla GDFSTROG, który w jednym z naszych konkursów był fundatorem nagród.
Okej.
On se tam streamuje z różnych gierek, więc jak chcecie, to możecie do niego na spokojnie wbić. Oczywiście jego Twitch będzie w opisie filmu. Taka mini reklamka.
Tak. I followujcie, jak chcecie wiedzieć, kiedy live'y są.
Tak, więc followować właśnie dokładnie. No, a my już przechodzimy do gry. Okej, to ja mam latarkę, tu mam te ry, dziadostwo inne, okej, wszystko wzięte, wszystko.
Proszę bardzo.
Już dalej tu się nie da naprawić? Upgrade. Ja mogę... LOL, to można upgrade'ować!
No.
Tak można. Na przykład my mamy teraz takie, że kopię... Nie, jeszcze nie mamy, że kopię wodę.
Bo kilofy są bezużyteczne praktycznie.
10 barsów. O kurde, nice.
Ale napraw sobie schodzenie na pod ten. Teleporta sobie musisz tam naprawić jeszcze.
Naprawiłem. Dobra, idziemy.
Ale jakie ty masz misję, powiedz mi?
Epsilon Hypernesus 55 V1. Ej, zaś, no to jest ta sama planeta chyba. No.
Tak, to jest ta sama planeta Zgredzio, nie da się. Musisz ściąć drzewa, rozumiem, tak?
Co mieliście na filmie? Nie wiem, nie wiem. Ej, co ja dostałem jakieś?
O, no bo zebrałem...
To sprawdź questy, cholera!
No po co to zniszczyłeś? Ja tu zawsze schodziłem na planetę, zbierałem sobie. No co za człowiek.
Właśnie. Głupi śmieć.
Zamknij się.
No i po co go wzięliśmy? Ja się pytam. Zniszczył mi krzaczek, no.
Zamknij się! Zamknij się! Ty się nie znasz.
Mój biedny krzaczek.
Ej, mam jakiś zboczony quest, Big Bang.
Tu był.
Big Bang, to nie, ten mniejszy quest, tutorial coś tam.
Tutorial. Crafting table.
No dokładnie.
Okej, to rzućcie mi. Macie chyba.
A masz już zrobione? To chodź do mnie na statek.
Dobra.
Beam to my ship, guys.
Ups, pomyliłem postacie. Czyli.
Czemu jak się chodzi do tyłu, to się chodzi tak wolno?
Lol, ej, wy macie tak.
Boże, wcześniej się tak wolno nie chodziło.
Ej, no.
Faktycznie. Dobra.
Bo tak logicznie jest.
Czyli co, muszę sobie to teraz zniszczyć, nie?
No zniszcz sobie to, podnieś to na razie, dopóki wszystkich misji nie wykonasz.
Ja sobie tu posiedzę.
Accept. Jej!
Co masz kolejną misję?
Kolejną misją jest plant fibry. Muszę zrobić bandaże. A wiem, że miałeś bandaże.
Dobra, to ci daję.
Gdzieś.
Daję ci bandażów troszkę, ale mi oddaję zaraz.
Dobra. Okej, o, dziękuję bardzo.
Połowę sobie zabierz, mi oddaj.
To za chwilę, czekaj. Czwarta misja. Muszę raw sticky zrobić, zabijając potwory.
To zaraz ci też dam, bo mam gdzieś chwilę.
Dobra.
Mogę ci nawet gotowego dać już. Proszę bardzo.
O, jest, dziękuję. Czwarta misja. Tools for the job, czyli muszę coś zrobić z furnace'u. Zesmeltować coś. Copper jakiś.
No to chodź tutaj otwórz.
Nie, daj mu kopera.
Otwórz tu
Copper, o.
Statek sobie.
ten nasz statkowy cosiek i podnieś koper chyba.
Copper, copper, gdzie on jest? O, inaczej wygląda, spoko, dobra. Finally, time for the obtain 20 core fragmentów.
To zaraz tam były też w skrzyni. To są takie... Nie ma ich.
Aha.
Gdzie one są?
To ja mam przy sobie.
O, zebrałem je przecież. Gdzie one się podziały? No to...
Ale które te?
Core fragmenty. O, Zgredzio, podnieś to. Dobra.
Dobrze to postawiłem, tak jak było.
Kurde.
Tak, tak. Jeszcze ten kowadło. O, może być.
Uwaga, rzucam.
Teraz z tymi korsami musisz wejść na swój statek.
Dobra.
Teraz wejdź tutaj.
Pisało up, down and up, up. No to idę teraz down i teraz idę up, up.
Up, down, co?
<clears throat> Dobra. Jestem.
Okej.
I co tu pisze jeszcze? Big... Nie, nie Big Bang. Aha, teraz
Oho,
Teraz musisz użyć
muszę...
do tego.
tego i tam coś tam kliknąć, żeby naprawić.
Repair statek, tak. O, kulik!
No właśnie o to chodzi z królikiem.
No właśnie.
<laughs> Dobra, chwila.
Wolny jak ptak. Potrzebujesz... Jak naprawić... Potrzebuję jakieś dziadostwo, żeby zobaczyć, jak naprawić driver jakiś.
No to zaraz tam polecimy. To jest bardzo fajne i to na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy, poza tym, że właśnie Zgredzio musi ogarnąć się.
Erchius Crystal muszę mieć. Niefortunnie nie znaleźliśmy sygnału, gdzie można je znaleźć.
Tak, i zaraz to zrobimy.
Spoko.
Ale ja wiem, gdzie można je znaleźć.
Zgredzio, zostań na tym swoim statku. Za chwilę tam do ciebie przelezę.
Nie musisz nawet się ruszać z niego, tak szczerze.
Nie ruszaj się i zaraz tam przyjdę, bo koper, żeby sobie ulepszył ten broń, mu przyniosę.
No dobra.
<laughs>
Steampaki niepotrzebne. Dobra. A ja już lecę w pewne miejsce i chyba wy też polecicie tam, tak? Tak było ostatnio, Paweł?
W które? W tamto? To jeżeli twój statek, to tak, twoim statkiem tam lecimy. To się później
Ile ma...
Ale
teleportujemy do ciebie na statek i z twojego statku.
A masz silver? A masz silver?
Silver, nie, nawet ja nie zdążyłem sobie ulepszyć.
Kurde. A co dzięki temu teraz mogę? Jest zupgrade'owany
Szybciej kopię.
szybciej kopiesz po prostu.
i pisze, a pisze tutaj co, jaki upgrade jest na nim.
Nie, nie piszę. Chyba nie.
A teraz jak go zupgrade'uję, będę miał liquidsy. Co to są liquids?
Liquids to są ciecze.
Płyny, wodę można podnosić.
Aha. A wy teraz to macie?
Nie.
Nie, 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 nie zebraliśmy silverów jeszcze tyle. Ale w poprzedniej grze, jak graliśmy luźno z Pawłem, to miał to.
Aha. To spoko.
No.
To easy. O, lecę! What the fuck?
Lecimy na coś nowego, Zgredzio, zaraz się podjarasz jak cholera.
Tak?
Tak.
Jesteście w trakcie lotu?
Ja nie oglądałem nowego odcinka, tylko
Tak, możesz się teleportować, jak
Nie, to jest fajne.
oglądałem tylko ten pierwszy. <clears throat> Ten pierwszy tylko oglądałem jakby co, więc...
Dobrze, no to zaraz możemy schodzić, już schodzimy w dół.
Wchodzę i... What the fuck?
O, dzień dobry.
What the fuck? Gravitation! Ja czuję się jak w kopalni mojej, no w kosmosie. Ej, co ja tu muszę zrobić?
No klikaj w konsolę.
Klikasz tam E i Outpost.
Co to kurde jest?
Okej, teleportacja trochę trwa. I chodźcie teraz za mną, znaczy no Zgredzio, bo Paweł to wie, gdzie mam iść.
Ej, my jesteśmy na jakiejś planecie.
No chodź, Zgredzio, nie tam, tu.
Jesteśmy na czymś, co się nazywa Outpost. I tutaj są ogólnie sklepy i misje.
Ja! To jest to! W różnych takich filmach było.
Tak, i tutaj sobie otwórz E i na samym końcu na dole masz Liquid Arceus Fuel, to sobie to kup.
No jedno mogę.
Klikasz jedno i kup, bo wtedy to jest akurat tyle, ile potrzebujesz. I teraz widzisz, koleś nad sobą ma ten wykrzyknik.
Tak? No, misja.
To jest misja.
Dobra, wiem, akcept.
Potrzebujemy zrobić ten...
Ty! To są tak jak w Star Warsach.
Ilość... A chodź tutaj, Zgredzio, chodź tutaj.
Ale mi tu ladży. O kurde.
No mocno tu leży, ale otwórz sobie ten zieloną maszynę.
No.
Tutaj, gdzie ja jestem.
Aha. <gasps> To jest ta gra! Było to w tym!
Tak.
Lol, mogę biec.
Ładnie. Tu jest ogólnie jeszcze maszyna do kawy, możemy sobie z nasion zrobić tę
Cio, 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 cio.
Nie, ale trzeba pierwsze posadzić i urosnąć.
kawę.
O, wyjście! O. Nie, to nie jest wyjście.
O Boże, Zgredzio się podjarał. Dobra, to ogólnie można kupić dużo fajnych rzeczy.
Uff, ale się tu ciężko chodzi. Jest, jest, jest. Wyjście, wyjście.
Piesek!
Wygrałem grę! Ej, to jest wyjście, nie mogę sam wyjść. A co tu chodzi?
O, nie wiem.
Jak mam to wygrać? Da się to wygrać w ogóle?
Nie wiem, czy się da to wygrać.
Ej, ale spoko jest. Są tu jakieś straszne potwory czy coś?
Bardzo fajnie. Chyba nie. Ale możesz z tego... Okej, kupiłem jak coś te nasiona kawy, to na później się przyda, bo wiadomo.
Ja też.
Ale w końcu zrobię coś takiego, że te planety nie są opuszczone i nie są na nich same te same rasy, nie? Tylko w końcu jest jakaś cywilizacja.
No to jest akurat outpost, czyli to jest coś całkowicie innego. Tu jest piesek i pingwin tu chodzi, patrz.
Aha. Pingwin?
No tu koło mnie, patrz Paweł. Pod nami jest pingwin w przejściu.
O, cześć pingwin.
Elo.
Ale tamten pingwin jest lepszy, chodź ze mną Zgredzio jeszcze w ten.
A jak strzelę w kogoś?
Nie strzelaj! Nie strzelaj.
Nie strzelaj w nic!
O, dobra, sorry, bo...
Bo to się źle skończy.
Patrz, Zgredzio uważaj, jaki fajny pingwin.
Ej, tu jest syn. <laughs> LOL.
A tutaj na razie nie wiem, czemu nie możemy kupować, więc jeśli widzowie drodzy wiecie, jak tutaj kupować, to napiszcie.
Może tutaj trzeba coś do niego, bo to jest śmierć, widzisz? Trzeba mu kupić kosę i wtedy...
To nie jest śmierć.
A nie, nie, on...
Ojej, ale tu laguje w tym outpoście rzeczywiście.
Ty! Zobaczcie na niego. On se... O kurde. Tak jak w tych. Wiesz, odkrywa, bierz co chcesz.
Co ja robię?
No wiem, wiem.
Tu, tu, tu. Co to jest?
Tutaj się nie da kopać i tak się po prostu pojawia.
Co to jest?
Aha.
Pearl Piece. Jakieś nasiona perlowe.
<laughs>
Dobra, ja tu przeszukam jeszcze, czy oni tu nie mają czegoś przypadkiem.
A nie, tu przeszukaliśmy. Tu przecież nic nie ma.
No dobra, no to możemy spadać i ogarnąć się z tymi do łapania potworków.
Czyli... Dobra, czyli tutaj już nic nie ma.
No tutaj już nic, ale tutaj będziemy często wracać.
Ej, nie mogę wrócić na statek. Aha, muszę iść do tego portalu.
No.
Tak, tak, do portalu się wraca.
Spoko.
Dobra.
Gwiezdne wrota.
I widzę, że zmienili gwiazdy, takie kolorowe są teraz wszystkie.
No ładnie to wygląda, ale chyba tak było.
Tyle. Nie.
Dobra, jeszcze leczka sobie wypiję.
A o co chodzi w tym Infinity? Bandaże można kupować? O, fajnie. Kupię se. <laughs> Chociaż mam.
Zgredzio wraca już.
Lecę, lecę. O, tu już nie ma laksów.
Dobra. I moim statkiem zostajemy tutaj.
Spoko jest.
Taki był plan na początku, nie?
Tak.
Jak chcecie zejść na planetę, to beam to ship kogoś innego niż kurczaka.
Dobra, jestem w swoim statku i teraz muszę to użyć, nie?
Czemu kliknąłem kurczak tutaj? Klikam na Zgredzia albo na Pawła i wychodzi mi, że kurczak.
Pyk. Nie pyk, pyk. Ej, 20 muszę mieć archizbalów. No mam.
A to nie do tego. To jest paliwo z Zgredziem. To musimy polecieć na planetę, gdzie to się znajduje.
A kryształów, a to jest paliwo.
Tak.
Ok.
Tylko nie mogę teraz polecieć na niczyją z waszych planet. Znaczy na niczyj z waszych statków.
Czemu?
Czemu?
Widzisz, teleportuję się do siebie. A jak kliknę na ciebie, to, Paweł, to chyba się teleportuje też do siebie. To chodźcie na Zgredzia statek i z Zgredzia statkiem polecimy na jakąś planetę obok. I zobaczymy, czy tam znajdziemy Erchiusy.
Mhm.
Chyba tam wsadzasz po prostu... Chociaż nie wiem, czy to tak zadziała. Ja u ciebie nie mogę tego sterować. Wiecie co, polecę na chwilę do siebie na statek jeszcze.
Czekaj, które... Czemu tu... Ja mam dwie bronie. 100, 200. Latarkę se dam tu.
Bo jedna jest jak strzelba, a druga jest jako pistolecik taki szybszy.
O, to se ustawię tak. O, tak, tak jak ty miałeś ustawione.
Okej. Czy ja mogę polecieć na tą planetę, jeśli jestem z niej oddalony?
Cii. Paweł, wystraszyłeś mnie. <laughs> Strzeliłem, a ty zniknąłeś. Jaki mam dziwny statek, taki lokomotywy mam.
Gdzie lecimy, kapitanie?
Wiesz co, szukam planety, która by była fajna, ale nie wiem, czy mogę na nią polecieć, jeśli mam zero tego.
Kapatanie.
Mogę. Dobra, czyli to raczej na tych planetach nie znajdziemy tego, na tych takich z naszego tego.
A jaką wy macie teraz?
Potrzebujemy.
O, teraz misję, ja muszę złapać królika. Nie, nie królika, tylko buga, czyli robaka.
To jest misja poboczna z Gredzia, ale ją zrobimy też.
No wiem, widzę, widzę. A wolna, a misja główna to jest Free as Bird.
Wolny jak ptak, dokładnie. I
Kurczak, my lecimy z
Czyli
musimy...
taką prędkością, a ty sobie stoisz, tak?
potrzebuję... Aha, czyli muszę to naprawić tymi dziadostwami.
Ło! No tak, tylko że to, co zdobyliśmy, jak ci muszę powtórzyć chyba jeszcze raz, to jest paliwo na razie.
No. A mogę je użyć? Nie mogę.
O! Wiecie, jak się odblokowuje techy? Jak zabijamy bossy, to dostajemy te, co wcześniej się upgrade'owało statek.
A powiedzcie mi, na jakiej planecie jesteście.
Zbił się na mój szyb i zobaczymy.
Tu jestem na twoim statku.
Okej, schodź, Paweł. <laughs> No witam serdecznie.
Gdzie my jesteśmy?
<laughs> Grzybowej krainie.
<laughs> Spoko.
Jolo!
Grzybowa ej.
Kopiemy węgiel.
Ej, ej, ej.
Spadaj, potworku.
No, tam ci weszli rozbój od razu. Ja tu grzecznie wszystko chciałem załatwić. A no tak, bo z nich grzybowe hełmy dropią, no to zabijajcie
Tak?
No.
ich oczywiście.
Oho.
Dlaczego z Gredzia dostałeś grzybowy hełm poprzednio?
To był mój grzybowy hełm.
Jaki? Jaki to jest damage?
To przyszarżowało!
Te, ale laksy mam. O kurwa.
No to co ja ci poradzę? <laughs>
Ej, wpadłem.
Sorry.
Z kim znowu wpadłeś, Paweł? Boże.
No Paweł, ty ciągle wpadasz.
No z tobą, pamiętasz.
Nie pamiętam jak to. <laughs>
<laughs> O, to nawet nie pamiętasz. No, życie.
O Boże. Nauczyłem się robić mushroomowy chleb. Moje życie jest już kompletne.
Co ty masz w ogóle na łbie? Kurczak, jakieś kurde turbany.
To jest hełm, stary. Z żelaza. Właśnie musimy ci zrobić żelazną zbroję.
Jego rasę.
Teraz robi się po 2, 2, 2 i 5 chyba żelaza potrzeba, żeby zrobić.
Kurczak, weź go.
Nie mogę wskoczyć.
O.
A, nie muszę.
Zabijesz go?
Nie. Wyjebał mi za pół HP. To fajnie.
Ale laksy, nie?
Wiesz co, nie wiem czemu on tam stoi, ale zabijmy go w tym czasie. Dobra, chwila, niech mi się energia troszkę odnowi.
Aha.
Mam marchewki.
Mam marchewki, makaron.
A tu są
Ej, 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 ej.
O,
brzozy.
Ej, mushroom dropnął.
<laughs> o przeżyłem. O, mój, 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 mój. Mój ci on.
What the fuck? Ale tu co się dzieje ze mną?
O.
Raz tu, raz tam, raz sram. No nie.
Ej, ciekawe czy to coś daje w ogóle.
Moje ulubione zajęcie. Zbieranie nasion.
Looks like mushroom. Ej, czekaj.
Ej, daj mi, bo tu masz turban.
Nie.
Ja bym go chciał.
<laughs>
Oddawaj, oddawaj, ja, on był mój, jako zauważył.
Jak mi oddasz moje bandaże. Połowę moich bandaży.
Oks. Masz więcej niż połowę ci dam, patrz.
Tu mi je wyrzuć, a nie gdzieś tam. Jać. Dobra. O, bardzo dużo mi dałeś, miałem 40 coś.
No ciekawe jakim cudem niby.
O, nauczyłem się robić marchewkowy sok, marchewkowy chleb.
O, zajebiście, będziesz robił nam jedzenie.
Jaki śmieszny jestem. Ja mogę tu jeść. Co mi to dało?
Bardzo zabawny jesteś. To ci dało regenerację.
O lol, dostałem tego boosta, co można się odbijać coraz mocniej.
Co? Jakiego boosta? Masz techa?
Nie, to jest boost.
Aha.
Że jesteś jak sprężynka, taka, nie, piłka
A, busta w
<laughs>
kauczukowa.
tym takim kręcącym.
Ja pierdzielę, jakie to chore.
Zajebiste musi to być.
Ale skakać się nie da.
Dobra, wykopaliśmy tylko dużo.
Wy nie macie jeszcze żadnego kilowciu?
Dużo. Nie, kilofy są teraz bardzo słabe.
Czyli upgrade'ujemy ciągle teraz. Ty.
Tak, to jest o wiele, wiele lepsze.
Ok.
Są grzyby.
O, tu jest jakiś zamek.
Dobra, chodź, chodź kurczę. A byłeś już na tej planecie?
Nie, jestem tu pierwszy raz.
Nie atakujecie
Jaki damage tam.
Ale widzę, że potwory nie są za łatwe.
mnie?
Nie zabijaj tych ludzi, okej?
Wiem, wiem, bo one są trochę ciężkie.
Ej, no czemu tak wolno się chodzi tyłem? To mnie męczy. Tam jest skrzynia, ogarnij ją.
Ej, tu jest takie to, ale średniowieczne coś.
Nie ma nic.
Glicze?
Chyba tak. No.
I ten potwór mnie chyba atakuje.
Glitche to są błędy. Ja nim kiedyś byłem.
To są roboty.
Coś się zgliczowało.
No, pamiętam, jak grałem w Microvoltsa, to jest gra legendarna, dzięki której poznałem Kurczaka.
No, skończyło się sprężynka.
To właśnie w tej grze były glitche, można było do ścian wchodzić.
Dzięki niej poznałeś Daniela, a dzięki niemu poznałeś mnie. Dzięki Keyboardowi się poznaliśmy bardziej.
No.
No zajebiście, że nawet ja nie mogę.
To było tak. Ja tam mówiłem. A Kurczak się bał mówić, bo mi mówił, że jak chciał coś mówić.
Nie, ja myślałem, że Zgredzio to jest jakiś taki, wiecie, koleś w ogóle, ja tak, odezwać się czy coś, tylko cześć, cześć.
Kurczaki!
Pierdzielisz.
No, nie.
O ty.
Kurczaki.
Ło, ktoś rzucił we mnie pokebolem i dostałem.
Pokebon, czy je wszystkie masz? Pokebon.
No tak, mieliśmy łapać te... Ach.
Bugi.
No, a tutaj latają wszędzie.
Pozbieram im z ogródków.
Czym je łapać? Ty masz ten? Sieć?
Masz taką sieć później.
Później. Okej.
Znaczy możesz ją zrobić już, tylko właśnie jej nie zrobiliśmy.
Boże, ja przeczytałem zamiast dioda seed to dildo seed.
<laughs> Dildo.
Wątpię sam w siebie.
Głodnemu chleb no dupie.
Ej, zmienili łóżka nawet. Co w ogóle teraz? Powiedzcie mi, chłopacy, co mamy robić? Czy mamy...
No przydałoby się zrobić tą misję.
A wy jesteście jak daleko?
Hej, sobie śpię w kupie siana.
W jakiej misji? Macie też Big Book Hunt i Firas Build?
No, co? No tak, tak. Czekaj, bo znalazłem to, z czego możemy robić ten, jedzenie lepsze.
To wy... Czyli wy też nie naprawiliście tego?
Kurczak, boję się.
Statku.
Czego się boisz?
Bo ja się położyłem w stogu siana i przyszła cała wioska i stoi nade mną i się patrzy.
No to już idziemy też popatrzeć.
Idziemy popatrzeć, co tam
Aha, muszę
Idziemy popatrzeć jak...
sobą robić.
o broń im chodzi, że miałem broń wyciągniętą. Aha.
No to ja też mam wyciągnąć. A, są wioski glitchy. A rzeczywiście gadają, jak mamy broń.
No. Anger, holster you weapon, etusa stygną time tutaj.
O, kurczaczki! Rzeczywiście kurczaczki tu chodzą.
Kurczaczki, kurczaczki, dzieciaczki, kurczaczki.
Ojej, nie przejdziemy tędy. Ła, płotki.
Ojej, znowu są w tych domach te... To, co można się z tego uczyć.
Co można się uczyć?
Everybody
A, to
No, pamiętasz te książki, co można historię poznawać.
pomarańcze.
A to wszędzie to jest,
Wpadłem do studni.
Mhm, zawsze.
stary. O, widzę cię, Paweł, cześć.
Siema, Paweł.
Czemu jesteś w dupie?
Ej, co ty masz za linę? Były kiedyś te linie, były.
A tak, no. No są dalej, dalej są. Bardzo fajnie to działa.
O, wyszłem. <laughs>
Dobra, światełko.
Nawet pamiętam, jak ja miałem tę głowę tego konia, to była legendarna głowa, która się trafia raz na ileś tam planet. To ja zawsze na tej linie wisiałem.
W ogóle zajebiste były ten. Ja miałem taki hełm też. Czy taki kapelusz, wiesz, top hat.
No, i jeszcze te intro, właśnie to ja mam tą głowę konia ubraną. W intrze.
Okej, trzy bandaże znalazłem w skrzyni.
Ale tu las, ja bym stąd poszedł i zrobił misję.
Ale chyba zaraz będziemy ten odcinek kończyć i tak.
No, a ja będę musiał kończyć, tak kończyć.
Zbieramy.
Czy następny odcinek z Pawłem już niestety nie będzie.
Szkoda.
O, marchewki, jej! Nie, to sycy tylko.
Ale będą za to mniejsze lagi.
Nie sądzę.
No to nie.
Liny, pochodnie, yeah.
O, techa mam! No nie, to nie tech.
Pierdzielisz, o.
To jest, że mogę zrobić szurmowe drzwi. Blueprint.
<laughs> Mała różnica.
Tech.
<laughs> Nie powiem, że nie.
Ogólnie ta wioska jest bardzo fajnie zrobiona pod względem tego, że tutaj są takie właśnie takie tabliczki, gdzie co jest.
Ej, jak wyście tam skoczyli?
A gdzie wy jesteście, chłopacy?
Pomóżcie mi tam skoczyć, bo nie umiem. No i nie skoczę.
O, tutaj chciałeś tego techa znaleźć.
No i zginąłem. I zobacz, jak się respię, uwaga. Pum, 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 pum,
Zdobyłem broń
Jak pociąg.
30%.
strzelającą, dwuręczną.
Gdzie?
Uuu, no w skrzynce.
Ej, pomóżcie mi.
Jestem klonem! Czyste sałachy.
Nie, robisz się tak jak człowiek, taki wiesz, z mięśni w ogóle.
Nie, jestem ten. Takim wiesz, jak klony się robi.
No.
To chyba zatruwa, bo ma taką czaszkę przy tym.
O fuck.
Czyli wy nie zrobiliście misji Free as Bird?
Nie, bo to jest misja główna, której potrzeba nie wiemy do czego dokładnie tam. Znaczy musimy znaleźć to paliwo.
No.
Znaczy te kryształy, które naprawią FTL-a. Ale nie wiemy, gdzie je znaleźć za bardzo.
To potem ogarniemy. A Bug Hunty jak się robi?
No to musisz zrobić fibry.
Iron Crafting Table. Aha.
I z fibrów się robi to już.
Iron Crafting Table. Aha, wy macie.
Chwila, bo tam się coś świeci pod ziemią. Znaczy nie mamy Iron Crafting Table, bo to do tego trzeba mieć ten... A, tu się świeci to. Do tego trzeba mieć właśnie...
Czemu, powiedzcie mi, czemu ja nie mogę lecieć nigdzie na mojej statku?
A masz paliwo?
No właśnie nie mogę nawet to kliknąć, żeby paliwo dać.
Albo coś takiego?
Bo mi pika.
Ja nie wiem, upgrade'owałeś do końca statek?
No.
To aż dziwne. Fuck, to mnie zabije zaraz. A tu są dwie skrzynie, Paweł, nie zgiń. Przeżyłem, lol. Okej. <gasps> Ubranko!
Złoto.
Okarina, co to jest?
Ej, what the? Head, body, leg, suit. Tu się takie różne techy odblokowuje.
Kurczak.
Learn to craft, coś tam, coś tam. Chwila, zobaczę, jak ja w tym wyglądam.
Dziwne.
Fajnie.
Co to są za techy nowe?
Rzeczywiście, ta broń zatruwa. Nawet nieźle działa.
No, są takie.
Patrzcie, jak <clears throat> jestem na statku, nie? I kliknąłem na ten mój główny panel i tu są show techs. Show me my tech. I tu są jakieś head, body, leg, suit.
No, i co?
I techy. Mogę je odblokować.
No bo teraz można zakładać 4 techy naraz Zgredzio.
No widzę, ale jak je odblokować?
I używać 4 techów naraz.
Bo tu jest jakiś taki dziwny modulator.
Widzisz tam na dole to takie... No czy pamiętasz, że kiedyś się zabijało bossy i robiło się takie coś, co się ulepszało statek?
No.
To się podobnie to robi teraz chyba.
No właśnie. Tak.
Nie wiem, czy można znaleźć tak techy normalnie.
Mhm. No to fajnie. Że można tyle techów mieć na raz.
No, to jest bardzo fajne. Bo to było uciążliwe, że nie można było właśnie sobie zrobić kilku.
No i trzeba byłoby je zmieniać co chwilę. Ej, what? Okej.
Chodź, Paweł, już zrobiłem.
Kurczak!
Nie pomogłem?
Nie, ani trochę.
Wow, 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 coś mnie bije, uważaj, uciekaj stąd. Ej, pomóż mi, Paweł.
Co już?
To mnie ma na hita i jeszcze mnie zatruwam. Uciekaj, uciekaj, nie dasz rady.
To jest boss. Ewidentnie boss.
Jakiś ziomek zły, który nas chce zabić. Dobra, kończmy ten odcinek, myślę. Następnym się zajmiemy tym, co mieliśmy się zająć w tym.
Okej.
Ej.
Czemu z broni zasięgowej nieźle go jadę?
Dobra.
To poczekajcie, spróbuję go zabić.
Dobra, zobaczymy, co właśnie wypadnie z niego, bo to mnie ciekawi.
Okej, a co ja tu mogę ciekawego zrobić jeszcze?
Dobra. To ja jeszcze tutaj się pójdę troszkę w prawo zobaczyć.
Poczekajcie chwilę, bo ładowanie trwa.
Oni tu wszędzie mieszkają. Te chopki.
A to cwele, ja go nie śmiał.
Wszędzie, wszędzie. Ej, what? Co to?
Jest, kojknął.
Dobra, tu sobie zrobimy lepszą.
Korona 125 pikseli. Korona, ryly.
No, ta korona jest fajna może.
Korona. Korona.
Dodaje 0,3 obrony i to jest chyba regeneracja tego energii.
Tam nie wiem. No to dobrze. Jak jest taki ten ziomek taki kręcący się, to jest regeneracja.
Regeneracja na poziom trójka. Miło.
Ej, co to jest? O, mam bugnet.
Jakiś ma ubogi ten zamek swoją drogą.
O, pomyliłem się o jednego fabryka. Dobra, ja już mam tą sieć. Zobaczę, co za Ocarina robi. Bo to ciekawe.
O, siema!
Mushroomowy gość, czyli Zgredzio.
Dobra, nieważne, kończymy.
Dobra, kończcie pan odcinek.
Trzymajcie się. Trzymajcie się.
Trzymajcie się i cześć!
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Zgadza się 10.
<laughs>
<laughs> Cześć.
Cześć.
Lajkujcie i subskrybujcie i fapkujcie i to jest to samo co lajkujcie.
I Zgredzio 10.
Ale fapkujcie to jest tak inaczej, a lajkujcie to jest na korduj, nie wiecie.
Mhm.
Dobra. Kredyt 10. Cześć.